Pamięciowe mnożenie ułamków dziesiętnych przez liczby naturalne. Rozwiążmy zadanie tekstowe. Marzena kupiła 3 zeszyty. Każdy z nich kosztował 5 zł i 20 groszy. Ile zapłaciła? Układamy wyrażenie 3 razy 5 i 20 setnych złotego i obliczamy. 3 razy 5 zł to 15 zł. 3 razy 20 setnych złotego to 60 setnych złotego. Czyli zapłaciła 15 zł i 60 groszy. Zwróćmy uwagę na cyfry po przecinku. W czynniku były dwie cyfry po przecinku, 2 i 0, w iloczynie także dwie cyfry po przecinku, 6 i 0. Drugie zadanie. Jacek kupił dwa zeszyty. Każdy z nich ważył 244 tysięczne kilograma. Ile kilogramów ważyły kupione zeszyty? Rozwiążemy to licząc 2 razy 244 tysięczne. 2 razy 0 złotych to 0 złotych. 2 razy 244 tysięczne to 488 tysięcznych. W czynniku mam 3 cyferki po przecinku, w iloczynie także 3 cyferki po przecinku. Następne zadanie. Karolina kupiła 4 bloki. Każdy z nich kosztował 5 zł i 51 groszy. Ile zapłaciła? Liczymy 4 razy 5 i 51 setnych złotego. 4 razy 5 to 20. 4 razy 51 setnych złotego można zapisać, że to 4 razy 51 groszy, czyli 204 grosze, a to są 2 zł i 4 grosze. 20 złotych dodać 2 zł i 4 grosze to 22 zł i 4 grosze, czyli 22,04 złotego. Zwróćmy uwagę na cyferki po przecinku. W czynniku mam dwie cyfry po przecinku, 5 i 1, w iloczynie także dwie, 0 i 4. Popatrz na te przykłady. Tutaj za każdym razem napisałam te same cyferki 1, 3, 4 i 2 i mnożę przez 2. Tylko w różnym miejscu jest przecinek. W pierwszym przykładzie 134 razy 2 to 268, a 2 dziesiąte razy 2 to 4. W czynniku była jedna cyfra po przecinku, w iloczynie tak samo. W drugim przykładzie 13 razy 2 to 26, 42 setne razy 2 to 84 setne. Dwie cyferki po przecinku w czynniku i dwie w iloczynie. W trzecim przykładzie dokładnie takie samo mnożenie wykonuję. Mogę policzyć 1 razy 2 to 2 i 342 tysięczne razy 2 to 684 tysięczne. A mogę też policzyć od razu 1342 razy 2 to 2684 i wpisać w odpowiednim miejscu przecinek. Skoro W czynniku były 3 cyfry po przecinku, to w iloczynie też będą 3. Za każdym razem w wyniku wychodzą mi takie same cyferki po kolei 2, 6, 8, 4, bo tak samo miałam w czynnikach. W ostatnim przykładzie znowu będę miała 2, 6, 8, 4, tylko 0 z przodu, bo są 4 cyferki po przecinku w czynniku, no to i 4 cyfry po przecinku będą w iloczynie. Jeszcze kilka przykładów, żeby to pomnożyć. Mogę liczyć też tak, 4,5 razy 2. Liczę, że to 45 razy 2, czyli 90, tylko jedna cyfra będzie po przecinku. W następnym przykładzie 2,17 razy 3 to tak samo jak 217 razy 3 to 651, ale dwie cyfry po przecinku w czynniku i dwie w iloczynie. W kolejnym przykładzie 13 razy 1 i 1 tysięczna mogę liczyć tak jak 13 razy 1001. To 13 013. Tylko trzy cyferki po przecinku w czynniku i 3 w iloczynie. I w ostatnim przykładzie 3002 dziesięciotysięczne razy 21 to liczę tak samo jak 3002 razy 21, tylko w odpowiednim miejscu wpisuję przecinek. Mają być 4 cyfry po przecinku, bo 4 cyfry po przecinku były w czynniku. Więc zapamiętaj, że jak mnożę ułamek dziesiętny przez liczbę naturalną, to mnożę tak, jakby to były dwie liczby naturalne, tylko w odpowiednim miejscu wpisuję przecinek. Tyle samo cyfr po przecinku ma być w wyniku, co było w czynniku. Myślę, że teraz już dobrze wiesz, jak pomnożyć ułamek przez liczbę naturalną.